Wrocław, rynek Starego Miasta, ulica Świdnicka, Oławska. Na ulicy Świdnickiej rozpoczęło się ustawianie straganów pod jarmark Bożonarodzeniowy. 7 listopada 2025. Stragany na Świdnickiej już stoją. Idę Oławską w kierunku Vertigo. Chiński wiatr. Jakiś wybuch dość dużej siły. Trochę stłumiony. To raczej petarda niż jakaś bomba. Oławska, klub Vertigo.
Zejście do klubu. Dobry. Jestem spóźniony trochę. Jakiś specjalny wieczór?
Nie.
Tradycyjnie to co zawsze. No to tradycyjnie do przerwy. Dziękuję.
Out of sight. You know, when the shark bites with his teeth, oh, scarlet below, sword spread, but fancy gloves, oh, that has on my feet. So there's never trace of red.
Ja witam.
There was a sidewalk, Sunday morning, nice somebody
Że ja?
and I saw someone sneaking just around the corner. But the time won't be back the night. There's a black dog down the river where the sun's back rubbing on down. Oh, that's never. I know it's just one way, dear. Back in town, my kids, back in town.
Dziękuję.
Ślicznie Państwu dziękujemy. Drodzy Państwo, to ja tak za ciosem na samym początku chciałabym Państwu przedstawić skład Vertigo Swing Orchestra, którzy dziś na tej scenie przez cały wieczór dla Państwa grają i będą grać. Oni już się najpiękniej zaczęli przedstawiać pięknymi frazami, idealnymi dźwiękami, więc myślę, że to jest doskonały czas na to, aby to zrobić. Z imienia i nazwiska, drodzy Państwo, fortepian Sebastian Łobos. Kontrabas Iwan Verlan. Perkusja Mateusz Maniak. I nasza sekcja dęta Vertigo Swing Orchestra. Saksofon Kacper Mikołajuk. Trąbka Łukasz Rogacki. Puzon Adam Kurek. Drodzy Państwo, przeszliśmy od historii tej z pierwszego utworu, miłosnej, bajkowej, do historii z drugiego utworu, tej przyprawionej szczyptą niebezpieczeństwa, szczyptą morderstwa. Dzisiaj bardzo różne historie będą się przewijać przez nasze dźwięki. I moi drodzy Państwo, No właśnie, a propos tego w zasadzie, dlaczego będzie tak różnorodnie? A to dlatego, że grupa The Rat Pack to był kolektyw przyjaciół, tak jak wspomniałam na samym początku, tych najjaśniejszych gwiazd Hollywood, wśród nich oczywiście aktorów filmowych, aktorów musicalowych, znakomitych wokalistów, światowych sław, ale miks różnych osobowości. Myślę, że oczywiście wiele z tych największych nazwisk doskonale Państwo znają, jak Dean Martin, Frank Sinatra, Sammy Davis Jr., Joey Bishop, Lauren Bacall. Można by wymieniać bardzo, bardzo długo, ale każdy z tych doskonałych artystów wniósł swoją część, swój kolor do tego kolektywu. A oni zawsze przede wszystkim mówili o tym, że są po prostu grupą przyjaciół. Grupa tak oficjalnie zaczęła funkcjonować, koncertować i tworzyć filmy właśnie w latach 50., ale tak nieoficjalnie już wspólnie we wcześniejszych latach działali, spotykali się prywatnie i jeśli chodzi o takie artystyczne działania i jeśli chodzi o takie rozrywkowe działania, bo akurat członkowie, artyści grupy The Rat Pack mieli również w środowisku w latach 50., tym amerykańskim, hollywoodzkim, opinię takiej grupy, która bardzo, bardzo lubiła weekend poświętować, dobrze rozpocząć taki piątek, jak na przykład mamy dzisiaj, ale przede wszystkim bardzo, bardzo często grali koncerty w różnych salach w Las Vegas. I kolejny utwór, jaki dla Państwa zagramy, to jest jeden z tych utworów, który bardzo często na tych koncertach się pojawiał i do tej pory myślę, że jedna z tych najpopularniejszych wersji to jest właśnie ta śpiewana przez Sammy'ego Davisa Jr. Love Me or Leave Me.